Siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku bardzo pewnie oczekiwanym, czyli duży opening z crate'ów Ultra Drill, V I P i Summon Units. Z nami jest koleżka Listopad, który teraz tańczy i nie może przestać. To jest useless. <clears throat> Dobra, daj, yy, chodź. Gdzie, gdzie otworzymy pierwsze crate? Albo dobra, wylosuj, czekaj. Otwieramy najpierw V I P, Summon czy Drill? Ja bym chyba poszedł w V I P. V I P. To, to gdzie będziemy je otwierać? Powiedz. Tutaj? V I P i tak ja jest najgorsze, ale dobra. Dobra, gdzie, gdzie, gdzie będziemy je otwierać? Tutaj? Tak, tutaj? Dobra. To... Ym, a ile otworzyć crate'ów? Wszystkie? dziesięć. No osiem bardziej chyba. Bo mogę otworzyć tylko osiem, ale dobra. Uwaga, otwieram. Uuu. No, same V I P, kamerki niestety. Teraz gdzie? I kupa. Tu. No to, no to tutaj. A ile? Czekaj, czekaj, nie dowiedziałem się. Pięć. Nie mogę pięciu otworzyć. Dwa. Nie! Mm, jeden. Tylko jeden? Dobra. V I P. No i kolejne gówno. Dobra. Teraz jakie miejsce? To samo czy co innego? Na samym spa spawnie? Czyli na spawnie chcesz? Ile? Od razu pisz ile. Mm. Wszystkie? Chyba wychodzi tak, że wszystkie. No, V I P, teraz otwieramy cały czas V I P. V I P, V I P, V I P. Wszystkie. No to wszystkie otwieramy. O kurde, jaki syf.
Kurna. Mam jeszcze jakieś? I nic. Mam jeszcze jakieś, czekaj. To, to nie są wszystkie. Się trzymam, dobra. Co jest? O! Ostatni! Ostatni dał! Ostatni dał czadu. Co jest? Ostatni dał czadu. Pokażę ci go, czekaj. O, mam go. Patrz. Nie, nie, nie to. Kurde, udało się. Very important Titan. sto trzydzieści, sto trzydzieści tysięcy D P S-a. sto trzydzieści, on jest chyba lepszy niż Golden D P S-a. O jacie. Dobra, pierwsza najlepsza postać dzisiaj. Dobra, już mamy jakiś cel openingu. A teraz idziemy na Summon Units. D- drillowe zostawimy na koniec. Na koniec. Bo drillowe są najmocniejsze, bo tam jest może ultimate, którego chciałbym dzisiaj dropnąć. Dobra, lecimy. Na Mythic Crate'u, bo na Mythic Crate'u... A, czekaj, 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 czekaj. Użyjemy sobie Luck Boosta, którego mamy. Nie widzę ile mam. Jeszcze dwa. Mam Luck Boosty, użyłem. I teraz lecimy. Dobra. Sprzedajemy do legendy. Legendy są słabe. Mityki, mityki zresztą też. Mystical Titan. sto trzydzieści też D P S-a, dobra. trzy, cztery. Dobra. Mityk, dobra, mityk. Mityk, mityk. Godly! Mam Godliego, chłopie. Godly, Godly. Dwa mityki. Legenda. Co jest? Nie ma. Dupa. Dobra. Jeszcze, jeszcze dwa, dobra. Legendarka najlepsza. Mm, legendarka. <clears throat> Mm, mhm. Nie stać mnie. O, tak, no dam ci, dam ci, dam ci. Epic. Dobra. Losujemy, losujemy. Rare. Rare. Nie, nie, nie. Takich, takich słabych czynów nie przyjmujemy. Epic. Oby, oby ultimate na koniec. Zostawiajcie lajka i suba. Uwaga. Rare. Nie zostawiliście, dlatego. Nie wydropną się, bo nie zostawiliście suba. Niestety.
I lajka. No cieszysz się? Na razie no... Chłopie, patrz. Patrz, co ja mam. Patrz, co dropnąłem. Pyk! Godliego do, do, dropnąłem kolejnego. Który może do ciebie dzisiaj polecieć. Może polecieć. Tak masz raka. To? Coś, coś ci powiedział? Ty, mały pierunie, czekaj. Co jeszcze mogę kupić? Basic Crate. Nie wiem, mogę dwa otworzyć. Camera Woman. <coughs> Uncommon. Dobra, nie ma nic. I teraz zostały na koniec o, najlepsze crate'y. Czyli drill crate'y. Chłopie, drill crate'y. Na koniec zostały. Czyli najlepsze na koniec oczywiście. O, mój unit index się na pewno uzupełnił. Trochę. Chyba się uzupełnił. Tak, na pewno się uzupełnił, bo dostałem Godliego. Indeksik się uzupełnił. Dobra. Dobra, dobra. Teraz najmocniejszy crate. Najmocniejsze. T T D. Dawaj. Lecimy. Módl się, że dropnę ultimate'a. Jeśli dropnę, T T D jest nasze. Chodź, idziemy na spawna się modlić, kurde. Widzowie, też się módlcie i zostawcie suba, żeby wyleciał nam. Stój obok mnie i się módl. Amen. Dobra. Dobra. Czy jesteś gotowy? Widzowie, czy wy jesteście gotowi? Dobra. Chyba <clears throat> zaczynamy. Ile mogę tutaj krajtów na razie postawić? Ile?
Powiedz, ile mogę tu crate'ów dać. dwadzieścia pięć, czekaj. osiem, dodać osiem, to będzie szesnaście, sześć, e, osiem dodać osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery, dobra, dwadzieścia cztery. No to o, je, o jednego żeś mi. Dobra, to są drill crate, ja się serio boję, że nie wydrobię, dobra. Otwieram, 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 otwieram. Dobra, więc zobaczymy, co tu wydropnie. Same epiki, chłopie. Chłopie, same epiki. Same epiki. Dobra, te epiki będę musiał usuwać, kurde. Usuwam to. Ej, jak pousuwamy te, te, to, to może coiny nam się dro dropną. No. Kurwa. Ja muszę po, pousuwać trochę, dobra. Kiedy indziej to pousuwam, nie będę usuwał na odcinku. Ja się usunę te przynajmniej V I P-owskie. To jest totalnie lipa jest totalna, chłopie. Bo... Dobra. O kurde, coinów dostałem. Wszystkie, wszystkie teraz otwórz. Serio? Serio? Dobra, chyba. Dobra. Ultimate, proszę, dropnij. Dropnij, dropnij. Dobra. O, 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 o i large. Nothing, nic nie ma. Ale kupa totalna. To nie jest kupa nawet. Otwieram teraz wszystkie. Normalnie. Ej, no, ej, bo to... Shiny! O, to jest Shiny jeden. Jeden jest Shiny. Chłopie. Shiny. Shiny. Sobie, tego Shiny sobie zostawię, bo on jest dobry. No już trochę... Już trochę ucierpiały tych, już tych crate'ów zbyt dużo nie ma. Daj mi trzy i otworzę. Chcesz ty otworzyć też crate'a? Do, czy mam ci dać trzy crate'y? No to spra- no to dawaj. Sprawdzimy, czy masz szczęście.
Dobra, dam ci cztery. Kurwa. Dobra, trzy ci już dam. Dawaj. Po co mi, po co mi te V I P-y? To jest masakryczne. A dobra, przynajmniej będzie, będzie hajs. Hajs. Szajs, hajs, hajs, szajs. Dawaj, otwieraj te trzy. Może ty będziesz miał szczęście i ci dropnie jakaś legenda przynajmniej. A nie same epiki. No, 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 no. Dropnąłem ci z crate'a. <laughs> Ja czekaj. Ej, aha! Czekaj. Co? Jeszcze więcej? O, też mam, też mam takiego, nie musisz mi go dawać. Decline. Chłopie. Bo te crate'y mają tak. Epika, Mityka i Ultimate'a. A już za, du za dużo ich już nie, nie zostało, chłopie. Nie dropnie nam, ni niestety. Ja już, ja już przestaję, przestaję wierzyć, że nam to dropnie. Przestaję totalnie. Nie. <laughs> Nie. <laughs> Kurna, nie. Na, o, na odcinku z Patrykiem te, znaczy na odcinku z Farminga też y, ten on napisał nie. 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 Dobra, otwieramy chyba teraz już serio wszystko. Ja, ale ja się boję, dobra. Idziemy gdzieś, gdzie jest więcej miejsca. Kurna, muza gra. Tutaj jest dużo miejsca, chodź tu. Tutaj. Otwieramy. Pyk, wszystko otwieramy już. Bo nie ma co. Nie ma co, co się cykać. trzydzieści. No dwadzieścia coś. Same masakry. Nawet mityka nie było, serio. Chłopie. Czy to mi się opłaca teraz otwierać tamte crate? Same kupsko. Tak jak ty mówisz. Dobrze mówisz. No. Ostatnie crate'y już mi zostały, serio. Nie, to będzie nieudany opening. O, mityk, mityk, assassin, mityk. No zbliżyliśmy do się... Dobra, trzy ostatnie crate'y. Trzy ostatnie crate'y. Jeden. Co z niego wypadnie? Kupa. Dobra. Druga.
Dawaj, dawaj. Kupa. I ostatnia. Ostateczna. Czy opening się uda, czy nie? I, i, i. I, dawaj, dawaj. Zatkało kakao. Bo... Nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie. Nie gadaj. Nie gadaj. Nie, nie, nawet, nawet nie powiedz słowa. Nie. Nie, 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 nie. Nie. Niemożliwe, serio. To nie jest totalnie możliwe. O, to dobra, to jest chili. Totalna kupa. Foka szczęścia. Nie. Zapomniałeś o foce szczęścia. Ona by dała nam szczęścia trochę. No nie. Opening jest nieudany. Totalnie nie jest udany. O nie. Totalne kupsko. Czy to się mi opłacało? Mogłem więcej grać. Myślałem, myślałem, że tyle crate'ów, ile uzbierałem, da nam to, co będę, będę chciałem pragnąć, ale no... Kupsko wyszło. Z kibelka. Po prostu. Możemy zagrać sobie meczyk. Ale czekaj. Może jeszcze nam coś z coinów wydropi, bo mam osiem tysięcy, nawet dziewięć. <coughs> Otwierać to Mythic Crate'a, Ultra Toilet Crate'a. Co to? Co byś wolał? Mythic Crate'a? Czy Mythic Crate, czy taki Ultra Toilet Crate? Dobra. Nie mam co mówić. Opening jest nieudany. By, mielibyśmy takiego ultimate'a fajnego, który byśmy wy, wygrywali rundy. A co się stało? Kupsko.
Zróbmy tak, tą ostatnią postać sobie zostawię na znak tego openingu. Będę, jak będę, jak będę na siebie patrzył, to będę pamiętał, że ten opening. Jakiego, kogo openingu? Ach, zostawię sobie tego Speakermana, żeby... To zawsze jak na niego będę patrzył, to będę pamiętał, że ten opening kiedyś miał miejsce. Ach, no i wyszło to, co wyszło. Cieszysz się z tego openingu? A, a co, co ci najbardziej cieszy? Jaki moment w tym openingu był dla ciebie najlepszy? Bo... A, super. Wiesz co? Za to, że tak mi słodko tańczysz i byłeś ze mną na tym openingu. Bieraj. Ciesz, ciesz się. Proszę. To jest dla ciebie. Możesz się tym pobawić, możesz to zjeść, możesz to zrobić wszystko, co będziesz z tym chciał. A ty mi się odwdzięczasz i dajesz mi mech bani. Czekaj, co? Co żeś ty mi da? <laughs> Kurde. <laughs> Super. Cieszymy się we dwójkę, że ten opening... No... Niby nie było ultimate'a. Niby nie było ultimate'a. Ale przynajmniej było trochę fajnej zabawy. I trochę szczęścia, trochę śmiechu. Widzimy się w następnych odcinkach, widzowie. To był, to był jakby special na pięćdziesiąt subskrypcji. Naura, ziomy.